Witam na moim kanale. Mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam w mój dzień. Witajcie kochani. Ubrałam się dzisiaj w taki sposób, w sukienkę, bo idę dzisiaj w bardzo takie fajne miejsce. Miejsce, które wzbudziło u mieszkańców tutaj Turcji dużo kontrowersji. Jest to meczet, który został wybudowany rok temu. Bardzo drogi, bardzo szykowny. No, więc zabieram Was dzisiaj tam i sami zobaczycie, jak to wygląda. Teraz jestem w Üsküdar. Przyjechałam tutaj metrem Marmara, dosłownie kilka przystanków, dwa przystanki z Yenikapı i idę na autobus 15C, który zawiezie mnie do tego meczetu. Zobaczcie, tutaj na przystanku taka fajna rzecz, ławeczka i tak stojąc można sobie trochę siedzieć. No, bardzo fajna rzecz. Przyjechałam już na miejsce, no i jedziemy do środka.
Taki tutaj mają piękny, taki skromny, piękny ogródek. No i jedziemy do środka. Jest bardzo gorąco dzisiaj. Ale to jest potężne, słuchajcie. To nawet mi się nie mieści w kadrze. Taki ogrom. Jesteśmy już na dziedzińcu takim, prawda, głównym tego meczetu. Zobaczcie, tutaj z tyłu jest. Za chwilę wejdę do środka, ale teraz nie mogę tego zrobić, bo nie mam ze sobą chusty na głowę. Właśnie brałam, brałam i zapomniałam. Za chwilę ją tam pożyczę i będę mogła wejść. No i co bym chciała powiedzieć o tym miejscu? To miejsce wzbudziło bardzo dużo kontrowersji tak naprawdę u Turków przez to, że to był taki projekt może nie bardzo potrzebny, szczególnie w tych czasach, kiedy gdzieś tam jakiś jest kryzys, prawda, a na świecie, może też w Turcji. No i tak naprawdę w zeszłym roku, w maju, został ten meczet otworzony. Budowany on był 6 lat. Cała ta budowa kosztowała 66,5 miliona dolarów. Podobno są tutaj bardzo drogie granity, różne płyty, świeczy, te jak to się nazywa, te lampy wszystkie, to jest wszystko bardzo, bardzo drogie. I szczególnie jak w każdym kraju są różne dziury, <laughs> prawda, gdzie można by było tak naprawdę władować tam kasę. To tutaj to takie zostało właśnie zrobione, no uważam, no może nie będę wypowiadała swego, prawda, zdania. Wzburzyło to bardzo wszystkich Turków, że tak dużo pieniędzy zostało wydane na kolejny meczet. Meczetów tutaj nie brakuje, nie brakuje pięknych meczetów.
No, a tutaj powstał taki meczet. Podobno jest piękny, no nie zaprzeczam, jest naprawdę cudowny. Zanim szłam tutaj od tej bieli tych wszystkich marmurów, aż po oczach bije i teraz nawet z Wami rozmawiam, to też się mrużę, bo bardzo ciężko tutaj patrzeć od tej bieli, od tego wszystkiego. Mam nadzieję, że jeszcze jest otwarty, bo różne są modlitwy, prawda? Wiem, że o pierwszej, o piątej jest. Teraz jest chyba około czwartej, więc jeszcze mam godzinę, żeby wejść do środka i Wam pokazać, jak to wygląda. Meczet w ogóle jest zbudowany, inspirowali się właśnie tym Mimarem Sinanem, prawda, tym słynnym architektem, który wybudował prawie wszystkie tutaj takie piękne konstrukcje, meczety. I tutaj podobno też się im bardzo zainspirowali i zaraz Wam to pokażę. Zobaczcie, jakie tutaj podłoże jest piękne. To wszystko takie jaśniutkie, piękniutkie, <laughs> czyściutkie w ogóle. Jednak te białe kolory bardzo wyglądają tak na bogato, prawda? Tutaj z bliska pokażę Wam te fontanny. Zobaczcie znowu, jakie piękne tutaj wzory. Uwielbiam, uwielbiam te kolory, te kształty wszystkie. Pięknie to wygląda. Tutaj jest wejście główne. Zobaczcie, jakie piękne mają drzwi. Aż się skuszę podejść bliżej. O, coś takiego. Zobaczcie, jakie to cudowne jest. Dobrze, dzisiaj nie ma tutaj prawie ludzi, jest taki spokój. Można sobie chodzić i podziwiać to wszystko.
Zdjęłam buty, żeby podejść do tych cudownych drzwi, żeby pokazać Wam z bliska te piękne wzory. O, tak to wygląda. To wygląda, jakby był jakiś kamień, słuchajcie. Pięknie, pięknie ozdobione drzwi drewniane z takimi elementami jak mozaiki, prawda? Jejcie, tutaj naprawdę słyszę tylko kilka głosów i jest totalna pustka. Nikogo, słuchajcie, nikogo. Coś takiego tutaj nigdy się nie zdarza. To jest miejsce, gdzie zawsze jest bardzo dużo ludzi.
A tutaj przy wyjściu takim bocznym, zobaczcie, u góry kopuła bardzo pięknie wymalowana takimi kwiatami.
Tutaj są takie szafki, w których można zostawiać swoje buty. Ja tutaj chodzę po takiej fajnej podłodze. Uwielbiam właśnie tę część meczetu i w ogóle to, że można boso chodzić, że się buty zdejmuje. Super. No i wchodzę do środka, proszę bardzo. Tutaj jakieś jest wejście, zobaczcie na górę. To wygląda jak pięciogwiazdkowy hotel. Zobaczcie, kochani. To jest meczet. <laughs> No i te dywany. Ja zaraz pokażę Wam, jak to cudo wygląda. Już mi się podoba. A wygląda to bardzo ładnie. I oczywiście takie wzorki. O, zobaczcie, jak ładnie. Tutaj kolejny. Widzicie, nad każdym oknem jest kolejny wzorek. Z tego wrażenia weszłam bez chustki. No i mam dla Was niespodziankę. Przyjechała moja mama turecka, zrobiła mi się dzisiaj z rana niespodziankę. Jesteśmy tutaj razem, więc ona miała w swojej torbie swoją chustę i też była pod takim wrażeniem tego miejsca, że weszła i zapomniała mi ją dać. I ja też weszłam, ochroniarz też mi nie zwrócił uwagi. No, już mam. Ładna wykładzina. No, idziemy tutaj do tego pięknego środka meczetu. O, no nie, ja tutaj chyba muszę już nie komentować.
Tutaj na głównej kopule jest napisane jedno z tych najważniejszych imion Boga. Jak się znacie, to o tutaj po środku, te dwie litery. W tym momencie ten meczet jest pierwszy, największy meczet w Turcji. A zanim go wybudowano, największym meczetem był ten, który widzieliście w Adanie. Jest u mnie filmik na kanale, a także na kanale u Gabi jest bardzo fajny filmik, gdzie ona opowiada o meczetach w Turcji, pokazuje ten do tej pory największy meczet w Adanie, Sabancı Merkez Camii. No i tutaj jest ten, też tutaj Wam napiszę nazwę tego meczetu, a na to się mówi Çamlıca, jeśli wypowiadam to prawidłowo. No i teraz to jest największy, chyba najdroższy <laughs> meczet w Turcji. Słuchajcie, tutaj się chce siedzieć. Ja właśnie lubię to, że są tutaj o dywany i można tak sobie siedzieć i nikt ci głowy nie zawraca, można po prostu spokojnie przyjść i w taki upalny dzień tutaj jest bardzo przyjemnie. Właśnie zapowiadają, że trzeba być w środku z maskami.
Oprócz tego, że tutaj jest meczet, winda, a tutaj można też zjeść, jest parking, jest sala konferencyjna, jest Muzeum Historii Islamu, wiele, wiele różnych rzeczy, które można tutaj odwiedzić. Tutaj jest taka ciekawa mapa, jest to Morze Czerwone, tutaj jest Arabia Saudyjska i Mekka, tutaj jest Jerozolima, świątynia w Jerozolimie i tutaj świątynia w Turcji, w Stambule, w której my teraz jesteśmy, Çamlıca. No i tutaj są te trzy najważniejsze świątynie. Zobaczcie, są prawie w jednej linii. Tak to wygląda. Jesteśmy teraz tutaj na piętrze, ale podobno można wejść jeszcze wyżej. Zaraz to zrobię. Jesteśmy chyba na najwyższym możliwym... O, tam jeszcze wyżej jest. Ale nie wiadomo, czy to jest też dla turystów. No spróbuję zaraz. No i tutaj widok jest... Wow! Tutaj znalazłam jeszcze takie witraże bardzo ładne. Zobaczcie, wszędzie są tulipany i drzewo z granatami. Pięknie. Ten temat tulipana wszędzie jest w tureckich wzorach. Też dodać, że tutaj jednocześnie mogą się modlić 63 tysiące osób. Dodatkowo też zapomniałam wspomnieć, że jest tutaj biblioteka ogromna, do której można uczęszczać. O parkingu i sali konferencyjnej już mówiłam. Są też windy, jak pokazywałam. Czyli jest to ogromny, ogromny taki kompleks. No, Uważam, że fajny. <laughs> Bardzo mi się spodobał. Wiadomo, bardzo dużo pieniędzy było wydane, ale wygląda to bardzo ładnie. Czy polecam to miejsce? Polecam, bardzo polecam. Atmosfera jest bardzo przyjemna. Jest położony tutaj na azjatyckiej części Stambułu. Jak widzieliście, łatwo tutaj jest się dostać. Jeszcze wyjdziemy na zewnątrz, pokażę Wam piękną panoramę, bo otwiera się tutaj z balkonu tego meczetu przepiękne widoki, więc wychodzimy teraz. Słońce smaży tak mocno, że nic tutaj dzisiaj z tej strony nie widać. I dużo wron jest.
Uciekamy już do domu. Jest po godzinie 18, po 6. Jeszcze skoczymy na te lody, bo nie udało nam się tych lodów tam znaleźć, jednak ta kafeteria była zamknięta. No i wracamy znowu metrem, więc tutaj kończę mój dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Życzę miłego oglądania, miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!
Buz gibi soğuk su, buz gibi soğuk su.